Tu.
No, kwiatek.
W sensie będziemy jakieś ten, zielsko żarli?
No ty już to nagrywasz pewnie, nie?
O nie, granat rzuciłem, sorry!
Dobra, czekaj. Światło włączę.
Weź ten granat z ręki, kurde, chciałem Bertberta w pysk strzelić. Auto mi płonie, auto mi płonie, bierzcie swoje samochody!
Co wy robicie tutaj?
Bierz to szybko!
Pali się no.
Ale ja tu auta nawet nie mam swojego, kradzione przyleciało.
Bertbert, odstaw swoje auto na bok!
Ej, dobra, gotowi czy nie?
Spalił
No tak.
Dobra, dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, dzisiaj tu wszystko płonie!
wszystko chłop normalnie.
Ze mną jest Skie i Bertbert.
Siema. Siemano.
Masakra, po prostu, co on zrobił?
I w czwartkowej aktualizacji dodali pejotę. To są takie roślinki, można znaleźć, 72 rośliny są na całej mapie, można je znaleźć w różnych miejscach, jedna jest tutaj.
To jest to koło ciebie? Jak się zmienił, skubany!
Tak?
Gdzie ty jesteś?
Na razie jem. <laughs> Czekaj.
Nie.
A u mnie zniknąłeś w ogóle, stary.
Wiem, bo na razie jem, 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 jem i jestem mopsikiem, nie bij mnie! Ej, stary, prawie mnie zabiłeś.
Co?
Bo ty masz mało HP teraz pewnie, nie?
No, nie róbcie tak, bo jak zginę, to nie będę już postacią tego zwierzątka, musicie uważać, mówiłem.
Jakim ty mopsem jesteś? Co? Ej, ja chcę być rakunem, ja chcę być szopem.
No. Ja już jestem na hita, nie? Więc trochę lipa.
Ale jesteś prędkością, Paveł.
Ej, zobaczymy, czy ci wykręci kończyny znowu. Siadaj od auta.
Czekaj, spróbujemy, czy można wsiadać do auta jako postać piesełka? No niestety się nie da.
Wykręci. Nie da się. A na tego,
Spróbuj
Nie da się.
a na MK2?
do Ferrari wsiąść.
Albo na MK2, zobacz.
Czekaj, no zobaczmy. Nie, nie da się wsiąść.
Czyli można tylko biegać sobie, o
Ojojoj.
Ale lipa.
nie.
Masakra. No dobra, to chodźcie, zmieńcie się. Tam jest roślinka, słuchajcie.
Idę też. Ja chcę być czymś dużym, żeby zjeść Bertberta.
Tylko naprawdę ostrożnie, bo jak zginiecie.
Fajnie, że w ogóle postać nie otwiera ust, jak to je.
Ogólnie właśnie, jak to działa?
Otwierał mnie, daj spokój.
Co to jest?
Dobra, słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, wygląda tak, że jak zjecie tą roślinkę, to tej rośliny tu już nie będzie.
Ja mam jakieś halucynacje w ogóle mam. Ej, mopsem jestem.
O, a w ogóle Bertbert jest tym, co to jest?
Nie wiem nawet. To jest York?
Napiszcie, nie, to nie jest York, to jest terrier chyba jakiś.
Nie wiem, nie znam się na psach. Nie znam się na psach.
To jest jakiś terrierek chyba.
No.
Jakie ja mam duże jajka. <laughs>
<laughs> No i dzięki.
O nie!
Okej. To co?
Sorry, Paveł, nie chciałem.
Gotow? No co za łobuz normalnie.
<laughs>
A od samego początku mówiłem i jednemu, i drugiemu.
Nie klikać tego.
Uważajcie, uważajcie i co stało się w trzeciej minucie, czy w którejś tam? No.
Paweł zginął.
Zagryzłem kota po prostu.
No. Ja bym psem, byłem mopsem też. Dobra, chodźcie tutaj.
Teraz u góry, tak? Musimy wejść? Dobra.
Tak, tutaj do góry musicie podejść. Tu jest, zobaczcie.
Jak ja tych schodów nie lubię takich.
Tutaj po tych schodach.
Ciekawe, w co się tutaj zmienimy.
Co tu jest?
O nie!
Nie klikać lewego przycisku myszy.
Okej, dobra.
No.
Bo nie jestem ptakiem.
Jesteś ptakiem jesteś?
Ptakiem jesteś? O nie!
I mam nadzieję, że będę...
Ja też chcę być ptakiem.
Jestem kotem!
O nie, no i...
Boże, jesteś krową!
Krową jestem, stary! <laughs>
Co?
Zostałem krową ewidentnie.
Mućka.
Ale jaką krową wypasioną zostałem?
No nie mogę.
A jak się ląduje?
Nie wiem.
O rany, wiesz co?
A w ogóle możesz wylądować?
Ej, spróbuję.
Jak się... Nie wiem, powiem szczerze, nie pamiętam.
Ej, zginąłem, no.
Powiem Z tym wylądowaniem to trzeba uważać właśnie.
Zauważyliśmy. Jego truchło właśnie tu leży.
No dobra, to zróbmy tak, że Bertbert po prostu będzie ewentualnie naszym tym teraz, kierowcą.
Bodyguardem.
Kierowcą.
Kierowca.
Bertbert, weź coś dużego.
Fajnie, że ja jestem po drugiej stronie miasta. Dobra, to weźcie coś tam zróbcie, a ja tam dojadę.
Stary, bo ja muszę na pakę wejść ogólnie. <laughs>
<laughs> Bertbert, zorganizuj transport dla krowy i dla kota.
Ej, ja muczę w ogóle dodatkowo jeszcze.
Ja muczę.
<laughs> O rany.
Normalnie zostałem krową.
Ej, no dobra, to wiesz co, to jest...
Co? <laughs>
Chodź, idziemy na miasto.
Dobra.
Że ja nie wiem, czekaj.
Ej, przewróciłeś się!
Ej, przewróciłem się.
Co ty robisz?
No wstawaj. No ta krowa jest pijana normalnie. Dobra, idę.
Kie, normalnie. No dobra, chodźmy tutaj, tak, czekaj.
Jakie mam sexy pośladki teraz.
<laughs>
Boże.
Ja cię nie zdepczę teraz ogólnie?
Dobra. Chodź tu, mam nadzieję, że nie.
<laughs> Jak ja w ogóle...
To nie depcz po mnie. Ej, możesz zaatakować tą kobietę?
Jak ja wyglądam?
Podejść tam do niej, czy nie? O, możesz zaatakować. Nie możesz.
Ja na rogi ją wziąłem, czekaj, uważaj. Ja teraz dziabnę ją.
A, dawaj, dawaj go! Dawaj ją, atakuj!
Lecę, lecę.
Atakuj, krowo!
Mam ją. Nie mogę atakować.
Ja nie mogę, ja mogę...
Mogę muczeć, stary. <laughs>
Wiem, a ja właśnie jak atakuję, to robię o. Cyk, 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 drapię się.
Stary, ja mogę podbić, zacząć muczeć.
Ogólnie te roślinki działają tak, że w tym momencie jak zjedliśmy te roślinki, to w tym samym miejscu przez 24 godziny w grze nie ma ich.
Ona już się nie pojawi więcej, nie?
One się już nie pojawią, one się pojawią dopiero po 24 godzinach, nie? W tych miejscach.
Jak ona muczy.
I że tak powiem, jeżeli chodzi o te postaci, te zwierzątka, one pojawiają się losowo jakby co.
Niech ją ktoś wydoi.
Mućka, mućka, mućka. <laughs> Co mam cię wydoić? Co?
Bertbert, chodź tu, trzeba skie wydoić.
No bo tak... Ta krowa cierpi, muszę ją wydoić.
<laughs> Co tam się dzieje?
Ej, poturbowałem go.
Poczekaj, a mogę ja coś zrobić?
Ty możesz go zamiauczeć na amen.
No chyba tak. No dobra. Chodź gdzieś tam na... Czekaj, gdzie jest Bertbert?
Czekajcie, ja próbuję zlokalizować.
Mam go! Mam go! Położyłem go!
Ej, o, tu jest gdzieś parking, czekaj. Właśnie tam gdzie jest Skie, tam jest parking. Chodź, Bertbert się tam wydoi.
Dobra, idę. Berber, doi, doi.
Ja nie będę go dotykał w te.
O. <laughs> W co?
Ogólnie nie będę go dotykał.
<laughs> Tylko nas nie przejedź, ażby nas coś nie przejechało tutaj.
To teraz trzeba uważać w ogóle.
Zwierzęta na wypasie są. No. Fajny taki kotełek, patrz.
Zwierzęta przechodzą przez jezdnię.
Ej, czekaj, chodź podejdziemy pod latarnię, żeby nas widział.
Ja się boję w ogóle cię ten. Żebym cię przypadkiem nie zdeptał.
O. No znowu będę krzyczał, nie?
No, znowu będzie mnie wyzywał.
<laughs>
Tak, na początku.
O.
I skie, ty baranie, ty. Ja to mam nagrane wszystko.
No. No, ty krowo
Krowo.
Ty krowo, ty.
jedna, ty.
I się ziściło, patrz.
No. Ziściło się, dobra, Bertbert chyba już dojeżdża, widzę.
Jak ja chudy jestem, zagłodzili mnie.
Tak. No ewidentnie.
Próbowałem znaleźć ten.
Ej, czekaj, ja chcę mleko.
Goń się, zostaw moje...
Stój.
Zostaw mnie w spokoju.
Stój, stój. Stój, daj mi mleko. Daj mi mleko, dawaj!
Nie.
Dawaj mleko, krowo, ty!
Nie! Nie, bo se urwę te.
Ale głodny jestem, bo ci pazury wbiję.
Weź się przyślij do Bertberta, nie do mnie.
Chodź tutaj!
Zostaw mnie w spokoju.
Normalnie zobaczysz. <gasps> Może przeskoczył płotek, nie mogę go przeskoczyć.
No kop mnie go. O, ty nie możesz przeskoczyć tego.
Nie mogę przeskoczyć tego, chodź tutaj!
Cudownie. Nie, nie, zostaw mnie.
Dawaj, zębami się wbiję.
A to krowa skacze?
Nie, nie, nie skaczę.
No nie, no ona przeskakuje, bo ma takie duże te.
Dużo nogi.
Duże nogi ma, no.
Szkoda, że jesteście oznaczeni na
No przestań mnie gonić!
Chodź.
mapie.
Jesteśmy oznaczeni na mapie, czy nie?
No i
No jesteśmy, jesteśmy.
Tak, to dobrze.
jesteście. Fajnie by było, gdybyście nie byli. Bo...
O, dobra. Ale ty pakę miałeś wziąć, jak tam krowa ma
No ale
Jak ja mam do tego
wejść?
ja nic innego nie wezmę.
wsiąść?
<laughs>
No tam się nie zmieszczę ogólnie, wiesz?
Dobra, Bertbert, weź tam wysiądź. Weź, bo przejedziesz. No przejechałeś ją.
<laughs> Na plec.
Znaczy, z kim przejechałeś? O, patrz, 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 szybko, może dojść, może...
Nie, zostaw moje...
Dawaj!
Zostaw moje wymiaki.
Dawaj! Dawaj!
Jak ucieka, kurde, gonić.
<laughs>
Zostaw mnie w spokoju.
Co tu się dzieje? Ej, dobra, ej, słuchajcie, ja myślę, że musimy normalnie wziąć, zmienić się w psy.
No to idziemy do innego miejsca w takim razie.
Tak, chodźmy do drugiego miejsca.
To strzelaj w pysk.
Weź tam, rozwal tą krowę.
Muuu.
Czemu ją kopiesz? <laughs> Paja, patrzcie, jak Bertbert kopie.
No prawilnie. <laughs> No prawilnie. Z shotguna.
Czy jest jakieś ostatnie mu?
Mu!
Dawaj mu. <laughs> Egzekucja nastąpiła.
No nie, mnie też rozwali. Dobra. Okej, następna miejscówka jest gdzieś w okolicach, czekaj.
No ja właśnie próbowałem znaleźć, ale i ta...
No.
Jak ja daleko się respię teraz, co tu się dzieje w ogóle?
No, to tak wygląda niestety. Bo się respi w szpitalu, wiesz?
No, a faktycznie było ten.
No. Tak to wygląda.
W szpitalu, u weterynarza się respię.
<laughs> Ej, dobra, Skie, jak chcesz, to wsiadaj do mnie, bo mam tutaj super auto.
Ja już biorę autostopka swojego, tak już mam auto.
Weterynarza.
Czekaj, następna rzecz, następna miejscówka.
Bo tych miejscówek jest 70 sztuk ponad, nie?
Boże. 72, tylko niektóre są też pod wodą, że tak powiem.
72. Aha.
Możesz się zmienić w ten...
Może byśmy się w walenia zmienili.
No, można się w walenia zmienić.
Poważnie?
No.
No, można.
O!
Czekaj.
Albo w taką malutką rybkę.
Bo ja teraz nie ogarniam tej mapy, nie mam tutaj wykupionego apartamentu i nie pamiętam, czekaj, tutaj to było chyba. Okej.
Bertbert, where are you?
To już jedziemy.
Szukam jednego, bo tutaj jest w pobliżu mnie.
Dobra, Skie, leć za mną.
Dobra, lecę.
Ej, ciekawe, czy świnie będą mógł się zmienić, czy się uda.
Można się w świnie.
Ale świnia była chyba, nie? Normalnie.
Świnia, dzik, no kurde, dużo jest tych zwierząt warto.
Mam nadzieję, że będę piesełkiem znowu jakimś takim, co gryzie.
Będziesz tym.
Byłoby super.
Pchłą.
Okej, dobra.
A ja nie chcę już być ptakiem, przecież ten ptak to beznadziejny, nawet nie wiem, jak
No, z ptaka...
Ty po prostu nie potrafiłeś lądować ptakiem.
wylądować.
Nie, ale ptakiem trzeba nauczyć się lądować faktycznie.
A on w ogóle może lądować? Mi się wydawało, że w ogóle nie może lądować.
Da się.
Aha.
Nie, może chyba lądować.
No, NPC-ty mogą lądować, także myślę, ty też możesz.
Okej.
O, ty Bertbert wiesz gdzie jest?
To znaczy nie wiem, tu gdzieś mam zaznaczony, bo sobie odpaliłem jakąś mapkę, ale nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Chodź Bertbert, tutaj, tędy, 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 tu, tu, tu.
Where? Czekaj, gdzie ty jest?
Tutaj, o.
I dobrze myślałem, ale gdzie?
Zobacz. Tu jest.
A, no to kurde, to prawie.
Oh. <laughs> Żarełko,
O! Teraz co?
Proszę nie ptak.
kocimiętka.
Kocimiętka.
Tylko nie wpadnijcie do wody, bo zwierzęta nie umieją pływać.
Teraz poproszę coś wojowniczego poproszę teraz.
Jestem piesełkiem, nie bij.
Jestem pudlem.
Nie, nie lewym, nie lewym, okej.
Tygrysa daj.
Ostrożnie.
Jestem pudlem.
O nie. Ty jesteś pudlem!
Ej, dobra, czekajcie. Hej, super, ale nie klikajcie lewego, pamiętajcie.
<laughs> Jesteś pudlem.
Czyli tak, Bertbert jest pudlem, Skie jest mopsem, a ja jestem chyba terrierem.
Ty jesteś w ogóle mopem do podłogi, stary.
Mam gołe pośladki.
Ej, dobra.
Masz goły tyłek, stary.
Chodźcie na człowieki.
Trzeba będzie cenzurę założyć, stary, bo świecisz tyłkiem.
Dobra, uwaga, bo biję lewym. Jak podejdziecie, mogę was zaatakować.
Oh my god!
No, o Jezu, nie podchodź!
No gdzie mnie atakujesz, ty?
Mówię, nie podchodź, bo przecież atakuję, mówię.
Na szczęście No moja, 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 Bert, moja.
O, za...
Biorę ją.
Co?
Biorę panią.
<laughs>
Dobra.
Patrz.
O, tu ktoś biegnie.
Pojedynczo, żeby sam, żeby się nie zaatakować.
Raf, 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 raf. Raf, raf, raf. O, pieniądze zgubiła.
Jak biegają takie szczeniaczki, nie?
Ej, nie mogę pieniędzy podnieść.
Ja ostrożnie, żeby człowiek, żeby nas nie przejechało coś.
<laughs> Nie mogę pieniędzy.
Dobra.
Ja
To trzeba uwaga.
Ostrożnie, ja tutaj atakuję.
chyba tak samo biegamy.
Uwaga na auta, uwaga na auta.
Atakuję tu, uwaga. Hops, hops.
Raf, raf.
O, dobra. A, człowieki leżą. Człowieki do domu.
A jeszcze policja się mną nie zainteresowała, nie?
Tak. No bo jesteś zwierzątkiem.
No bo jesteś psem, tutaj policja nie reaguje wtedy.
Boże, hycel będzie leciał na nas przecież.
Ze strzelbą chyba.
No.
Ten go w jajka ugryzł.
Patrz, jak dziabiemy wszystkich.
Bertbert, tylko nie atakuj mnie. Broń Boże.
Znaczy nie wiem, czy jestem samcem, czy samicą, nie wiem.
Pieniążek leży?
<laughs> Ja jestem stuprocentowym samcem, widać po mnie.
<laughs> Ej, czekajcie, karetka jedzie chyba gdzieś.
<laughs> Z tej perspektywy widać.
Dobra, czekajcie, musimy znaleźć ludziki. Gdzie są? O, już widzę, już biegnę. Już biegnę.
Ale mnie śmiechałam, że go patrzę tego mopsa.
Ale fajnie, bo powiem szczerze, że nigdy nie miałem możliwości grać takim terrierem albo ten.
Coś nowego, nie?
No coś nowego. Uwaga, bo atakuje.
Pudelek.
O, tam są ludzie. Dawaj ludzi.
Chodź. Ej, patrz, no co jest? Wracaj tutaj!
Oj, Paveł, coś ci ucieka, pani.
Wracaj!
Ej, nie możemy pierwszej osoby włączyć, szkoda.
Nie uciekaj!
Raf, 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 dawaj pieniądze.
Pyk, pyk, pyk. O. <laughs>
Pani nie ucieka!
Skie nawet jako zwierzak.
O, chodźcie do metra.
Co?
To jest metro. Chodźmy do metra.
O właśnie, jedziemy do metra. Jaki mam głupi wyraz twarzy w ogóle na tej postaci.
Gdzieś poje... Jak fajnie idą, patrz, po tych schodach.
Hop, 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 hop.
<laughs> Z pudlicą idę, patrz.
Ej, nie mogę skoczyć.
Idziemy na randkę. <laughs> Dam ci swoją kość.
No.
<laughs> Tak jest.
No dawaj, przyspiesz trochę, pudlu, znaczy kundlu.
Ja tu chyba się nie da biegać.
Właśnie nie mogę biegać.
No.
Za bardzo.
Za to mam dobry widok na jego tyłek.
Ej, ale to są jakieś ludzie? Ej, tu ludzi nie ma.
Weź to oddal jakoś.
Co to ma być?
Szczekają cały czas.
Ej, czekaj, chodź tutaj ten, bo tu Skie jest.
Jak się szczeka?
Nie, nie klikaj lewym! No, tu się nie da szczekać.
A, nie da się szczekać. Czy on sam pewnie szczeka sam z siebie.
No, dokładnie.
Znaczy lewym jak klikasz, to atakuje i szczeka jednocześnie.
<laughs> Jaki ja mam głupi wyraz twarzy.
<laughs> Jesteś
Chodź, pudel.
Ej, dobra, nie, musimy chyba stąd wyjść, bo tutaj nic nie ma.
mopsem, stary.
Tu nic nie ma, no.
Masakra. Czekaj, oznaczę teren tylko.
Weź ty wyjdź stąd, Paweł.
Wandal, kurde.
Oznaczam teren, dobra.
<laughs> Jak ty, Bertbert, wyglądasz?
Możemy iść.
Jakiś problem?
Po prostu nie mogę.
Sam masz taki ryj, kurde, taki płaski masz taki ryj, no.
Ej, one nie, same z siebie szczekają. Ale jaki fajny, taki futerkowy, patrz jaki on jest normalnie, ten terrier.
No, ja mam... Ja się spotkałem z krawężnikiem po prostu, wiesz, spadłem na pysk.
Dobra. Hop, hop, hop.
Czy my wejdziemy do góry?
Idziemy.
Wejdziemy do góry, okej.
Jaka animacja
Da się wejść?
Da się, no.
wchodzenia po schodach.
Ja cię kręcę.
O rany.
O, a co to tak wszyscy leżą w ogóle? Dziwne.
Zmęczyli się w ogóle.
Zmęczyli się pewnie.
O, dzień dobry.
Dobra.
Bierz.
Idę do góry, idę do góry,
Zagryzł.
O pieniądze.
idę do góry. Niestety nie, nam pieniądze są niepotrzebne.
A chyba nie podniesiesz nawet ich.
I cały czas jakieś syreny są tu normalnie, nie?
No bo karetki jeżdżą.
Tak, na blisko są. O, tam jest koleś. Koleś jest.
Ej, czekaj, zobaczmy, czy można...
Stój! Stój! Stój, draniu!
Spróbujmy. Nie da się ukraść auta, ale lipa.
Myślałem, że chcesz RPG wyciągnąć.
Nie, no chciałbym.
Raf, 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 raf.
Chciałbym, ale nie mogę. Dobra, czekaj, ja tam przebiegnę, tam jakiś człowiek.
O, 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 o!
<gasps> Patrz, pan ochroniacz! Ochroniacz!
Ochraniacz.
Tablet ma, tablet, daj mi! A nie, to jest... To nie jest tablet. Daj mi... Co za...
Oddaj tablet!
Myślałem, że iPoda,
Tak.
O, karetka!
iPada ma.
O nie!
Karetka?
Rozjechali go!
Piesełka rozjechali?
Wysiadł! Wysiadł! Dawaj, bierzemy, bierzemy ich, bierzemy ich!
Dawaj, chodź tu typie! Chodź tu typie! O świnio! Kopnął mnie!
Nie, auto mnie potrąciło!
Kopnął mnie! Kopnął mnie!
Auto mnie potrąciło!
O.
No gdzie po psie przejeżdżasz?
O.
<laughs> Po mopsie przejechał.
Ej, co, widzieliście? Normalnie zaatakowali nas.
Przejechali mi po ryju.
Złe człowieki są.
Uwaga! Kolejny biegnie.
O, brać go!
Oni chcą nam...
O, o, o!
Skopa nam dać.
Bierz go! Bierz go! Bierz go, Bertbert!
Zagryź!
Aport! <laughs> Aport człowieka.
O, chycił go.
<laughs> Uważaj, bo oni kopią.
Ej, chce się bić! O, nie zdążył, dobra.
Medycy kopią. Nie wiem dlaczego.
Ej, czemu jeszcze policja nie goni?
Medycy kopią.
Jest dziwne.
No bo zwierzątkiem jesteś.
Oni nie
Policja
Ej,
ogarniają w tym mieście, o co chodzi.
nie ściga zwierzątek.
chętnie bym jakiś gracz tak pozjadał sobie.
Na sesji?
No gracz by pewnie dwa razy cię machnął i koniec.
RPG bym wziął w rękę.
Ale wiesz, ale zawsze może nie trafić, nie?
No nie?
A mam mało HP,
Dobra. Ej,
Czekaj, a można
pamiętaj.
szkoda, że...
dzwonić przez telefon? Chwilę. Nie można, <laughs> dobra.
Nie, nie można używać. Uważaj, auto jedzie! O, pirat drogowy jakiś kolejny.
O Jezu. O, chcecie ten? Chcecie...
Co? Co to jest?
Błotnik? Znaczy ten?
Ej, w ogóle, ej, weźcie
O.
Kuweta?
sobie, kliknijcie pauzę online i gracze.
Kuweta. Pauzę.
<laughs> Jak to wygląda?
Online. Gracze.
I gracze.
<laughs>
<laughs>
Ale co gracze? Gdzie gracze?
No listę graczy.
Kliknąć?
No w sensie pauza online i kliknij w gracze.
No. Aha.
<laughs>
<laughs> Okej, okej, już wiem, o co ci chodziło.
Wyświetlone, kurde.
Dobra.
Ej, co, czemu nie mogę cofnąć? O, dobra, dobra, teraz.
Okej, też miałem problem, żeby cofnąć właśnie.
Dobra, idziemy do śmietników grzebać.
<clears throat> Śmietnik? Dobrze. To jest dobry pomysł.
A tu gdzieś był jakiś klub nocny, tu gdzieś był.
Tutaj?
Klub nocny dla szczeniaków. A, dobra.
Ale nas nie wpuszczą.
Tam jak nie wpuszczą dorosłe psy.
Masz przy sobie dowód?
Tak.
Dorosły pies?
A gdzie go trzymasz?
Nie da się, tu, nie da się na pierwszej osobie. Znaczy na pierwszym tym, jak to się mówi.
Nie, właśnie nie można, patrzyłem już.
Nie osobie, tylko...
O!
Co się stało?
O!
Bertbert!
Potrącili Bertberta.
No, widzisz, tak to jest, jak się biega bez smyczy. Uwaga, auto jedzie znowu kolejne.
O, nie chce mnie przejechać! Chce mnie przejechać, drań.
Chcą nas przejechać, typy. Ej, dobra, chodź tutaj.
Bertbert leży, wstawaj, Bertbert.
Chodźcie, pójdziemy do tego. Patrz, tu jest picture coś tam.
To picture.
Idziemy.
Pizzturę?
No.
Pizzturę, no.
Richard's Majestics.
A, to jest tego.
Chodź tutaj ten, kręcą.
Studio filmowe Michaela.
Tak, studio filmowe, no.
Tak, tak, dokładnie. Także chodź tutaj, na pewno ktoś będzie. <gasps> Jerona, jak tutaj normalnie pędzą.
Jak go prawie rozjechały!
Dobra, chodź tam wbijemy, tam na pewno ktoś będzie. Jakiś kosmonauta albo coś zaatakujemy.
Tam będzie ochroniarz pewnie po lewej stronie.
O nie umieram.
Ochraniacz?
Bertbert, don't umieraj.
Da się po drabinie wejść?
Na pewno nie.
Nie, nie da się.
No.
Ta animacja byłaby dziwna, gdyby się dało.
Ale wiesz co, jakbym był małpą, to może dałoby radę.
Małpą pewnie tak, no może by nawet
Potem
No nie?
auto
Ej, to chodźcie pójdziemy ten...
małpa dałaby radę.
można by auto nawet chyba. Tu jest koleś po lewej stronie.
O, jest kolo! Kolesiuwa albo kolo.
Bierz go!
Hop, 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 hop.
Chciał cię trafić, skubany.
Mówisz, polujemy na małpę?
No.
Ej, stary, on tu ma chihuahua hot dogi.
No, polujemy na... O, musiał zdechnąć.
Poważnie? Chihuahua hot dog, no nie wierzę.
Ej, dobra, słuchajcie, ogólnie kwestia wygląda tak, że myślę, że pójdziemy jeszcze raz się zmienić i wylosujemy coś innego może, co?
Zagryźcie?
O!
Walki psów?
Jak mnie potrącił.
Żyjesz, Bertbert?
Nie, właśnie umarłem.
No nie no, przecież umarł.
O, to chodź nas rozwal, bo nie dobiegniemy tam.
Stój, Paveł!
Bo to jest daleko. To.
Raf, raf.
Ej, czemu ja się cały czas respię w jednym i tym samym miejscu?
Zagryzłem go!
No, pod szpitalem, w szpitalu się respisz, zawsze.
Weź, ktoś mnie A, ja mogę sobie kliknąć MK? Nie mogę.
Dobra. Kolejny... Czekaj, już sobie pojedziemy.
Potrzebuję RPGa.
W twarz?
Najlepiej w głowę.
Twarz?
Simon chce mieć ten pojazd, a weź się, kurde, Simon, umrzyj.
Dobra, biegnę pod auto.
Dobra.
<laughs> Biegnę pod auto.
Jak prawilny pies. Pod autobus!
Ej, dobra, słuchajcie, ja już jadę do tej miejscówki, gdzie jest jeszcze jeden, który dzisiaj odkryjemy.
Pod autobus! <laughs> Przejechał mnie! Ej, wpadłem pod autobus.
Dajcie w ogóle znać, czy wam się podoba coś takiego, czy chcecie, żebyśmy byli zwierzątkami.
Przejechał mnie autobus znowu. No wstawaj.
O. Co, udaj się na posterunek policji. Co?
Dawaj!
Wojna handlowa.
Dawaj, Bertbert.
Łobuzy.
Raf, raf, raf!
Akurat, już.
<laughs> Nie trafiłeś mnie.
Ja dzisiaj mam lepsze rzeczy do roboty.
No jak to nie trafiłem? Przecież...
Ej, autobus tam mi zaparkował. O, dobra, jestem.
Masz mocną mordkę, na to wychodzi.
No mam... No, nareszcie.
No nie?
Dobra.
Dobra,
Teraz kolejna miejscówka,
Dobra, czekaj.
tu gdzieś w pobliżu miałem zaznaczone coś.
tak mówisz?
Ja już jadę właśnie do drugiej miejscówki. Ona jest w domu Lestera.
W domu Lestera?
Niech ktoś skomentuje, jak wiele osób chce, by Simon umarł.
Uuu.
<laughs> Ja tego pragnę.
No,
No, nie,
Więc wy jesteście w ogóle...
za każdym razem jak kradniemy jakieś auto, to za każdym razem to auto trzeba Simonowi dać, od razu policja ściga.
że mu źle życzę, ale...
Bo on to auto potrzebuje, chce, wymaga.
Dokładnie. To jest po prostu... Bez sensu.
No nie chodź po ulicy.
No!
Dobra, ja już tam dojeżdżam praktycznie. Tak mi się wydaje, że chyba gdzieś to był...
Nie można tak chodzić po ulicy, panie Skie.
Był gdzieś tu?
Ale ja przechodziłem na drugą stronę.
No tak.
Gdzie jest Paveł? Gdzie?
Ja dobrze jadę do Lestera? Jego miejscówy?
Coś eksploduje.
O. Czekaj, gdzie my tu mamy?
Co się eksploduje? Nie wiem, o co chodzi.
O, tak, dobrze jadę, okej. Już się przestraszyłem na chwilę.
Oskie, to jest dobry moment, by przetestować to, co chciałem.
O, czekaj, tutaj tu jedziemy.
No ale kurde, nie tak szybko.
<laughs>
Ale okazję miałeś. Gdzie jest Paveł?
Dobra, tutaj dom Lestera jest...
Czekaj.
Czekajcie, chyba minąłem. Tutaj był. O, dobra.
<laughs> Przepraszam.
Ja mam nadzieję, że będę teraz szympansem. Dobrze by było.
Jak mnie trafił skubany.
Dobra, czekaj, gdzie ta roślinka? Ta roślinka była...
MK2 mi zabrał drań.
Wstydzę się, że na tym latam.
Czekaj.
Oddaj ją.
Gdzie była ta roślinka? Tutaj gdzieś?
Dobra, idę pod auto. Trzeba do Pawła jechać. Jakiś Mustang stoi? Mustang stoi.
Nie, bo zgubiłem się.
Nie, to jest Camaro czy Mustang? Bardziej Camaro wygląda.
Ale nazywa się Vapid Dominator.
Czegoś patrzę? Tak, Dominator, no.
No to to jest Mustang.
Dobra, muszę sprawdzić.
Dobra. Gdzie jest Paveł? Tu jest Paveł, dobra.
W domu Lestera.
Śmigam.
I wyobrażacie sobie, żeby się zmienić w Lestera?
Tak, trzeba iść, byśmy się teraz zmienili.
Boże.
Wrum.
To by było straszne.
No nie widzę. Żeby tutaj teraz nie było.
Może ktoś jej użył już ogólnie.
Nie no, musi tu być.
A nie, w sumie
Nie, nie, nie,
Ale nie, to...
mamy sesję osobną, dobra.
nie. A, jest.
Nieistotne, nie słuchaj mnie.
Dobra, nieważne, na samym środku to jest taka większa doniczka po prostu. Okej, dobra, już mam. Nie wiem, szukałem takiego malutkiego kwiatuszka, to był potrójny, taki wielkiej doniczce. I uwaga, zamieniam się w...
Dobra.
Śmigam do was już.
Mopsa!
Znowu mops?
No nie znowu mops, po prostu mops, no.
O nie!
Bertbert, jesteś...
Nie!
Co ty jesteś? Co to za koczkodan?
Ło, stary, jak poleciałem!
Okej.
Jaką akcję zrobiłem?
Co tu się dzieje? W ogóle kim jesteście? Czym jesteście?
Ja jeszcze się zmieniłem, jeszcze dopiero do was jadę.
No jestem jakimś koczkodanem.
Aha. No właśnie...
Koszkodan?
Aha, dobra, okej, koczkodan.
Jak się
Czekajcie, śmigam tam do was już.
Dobra.
tym ciężko lata? Jeszcze się latać nie dano.
<laughs>
Rozbiłem się o drzewo.
A wiesz co, przy lądowaniu spróbuj lewym przyciskiem myszy kliknąć.
Ale Paveł, ale tu nawet nie chodzi o to.
Uważaj, bo mi przyjedziesz!
O Jezu!
O.
Tu nawet nie chodzi o to, tu chodzi...
Widzi jakieś zwierzątko, już chce rozjechać.
Który był dom Lestera?
No poczekaj, wysiądź, to ci pokażę.
Ten tutaj chyba, nie?
Tak, tutaj i dosłownie przy wejściu po prawej stronie jest doniczka.
Tutaj gdzieś?
No, taka doniczka wielka.
Ale na zewnątrz czy w środku?
No, stoisz na niej.
No to ja nie mam opcji ten.
No ja przez chwilę też nie widziałem jej.
O! Zjedz. Dobra, mam.
O. Właśnie to było tak, nie wiem dlaczego też nie było widać, nie miałem jak za bardzo kliknąć.
Czym zostanę teraz? Zobaczmy. Halunki, halunki, halunki. Dawaj coś ciekawego. Coś nowego.
Czym będziesz, czym będziesz, czym będziesz? Co to jest?
Wilkiem jestem!
<gasps> Wilkur!
Ło, jestem wilkiem!
Chodź tu, wilczku, pokaż się. Co ty jesteś?
A nie jesteś czasem kojotem, Skie?
Ej, spoko.
To nie jest kojot chyba.
On... Nie, to jest... Nie, czekaj.
To jest kojot? A może?
W sumie ciężko powiedzieć, ale chyba może być to kojot.
Nie wiem, czym ja jestem.
Wilki są większe chyba jednak, wiesz?
No wilki to są, wiesz, to...
Ty się nie znasz się.
Widzisz, bo zobacz, ty jesteś wielkości mopsa. Wielkości mopsa, stary jesteś, to za bardzo nie możesz być wilkiem.
Jak ja mam krzywe nogi mam.
No, chodźcie, idziemy do miasta.
Ja spróbuję namierzyć jakiegoś jeszcze w pobliżu.
Czy Bertbert ogólnie rzecz biorąc, tak, chyba zginął, a teraz leci helikopterem.
No bo rozbiłem się o drzewo, się nie da latać tymi ptakami, kurde.
<laughs>
Jak ja wyję w ogóle.
Ej, tu nawet nie chodzi o to, że się lądować ciężko, tylko opóźnione masz strasznie skręcanie, nie?
No. A, dobra, ja biorę różowego.
Dobra.
Albo różową.
Ja nie chciałem ciebie trafić przypadkiem.
O, dobra.
Czekaj, gonię.
To, bierz, bierz, bierz ją, bierz ją.
Gonię! No, dawaj, biegnij! Raf, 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 mam! Nie trafiłem. Nie trafiłem! O, tu są inni jeszcze, dobra.
Dobra, już tam biegnę. Jadę, jadę, ja biegnę ci pomóc.
Lecę po nich. Dawaj, pomocy potrzeba! Ej, znowu nie trafiłem.
Bertbert, gdzie jest twoje wsparcie?
Ja chyba jestem bezzębny.
Czekaj, tu.
Bezzębny.
O, to jakaś gruba biegnie.
<laughs> Co biegnie?
Gdzie tu jest?
Jakiś gruba?
No.
O, tam mam, dobra.
Jakiś gruba biegnie. Czekaj, bo tutaj jeszcze mi coś pachnie.
Zjadłem ją, dobra.
No przestań. Nie biegaj po ulicy, kobieto!
Jadłem ją.
To jest niebezpieczne! Ktoś ci może dziabnąć albo potrącić.
Skie się wczuł w rolę.
Wracaj!
<laughs>
A czym ty jesteś?
Wracaj tu!
No takim jakby kojotem?
No kojotem!
A, tym kojotem, dobra.
Powiedz... No.
Kitkotem jestem. Mam ją!
Boże, jak ona szybko biegnie po prostu. Ta zielona to ja nie wiem, sprinterka jakaś.
O, pieniążki wypadły.
O, leżeć! O.
Tu gdzieś będzie kolejny.
Dobrze. Pieniążki są.
Gdzie on jest?
Okej. Dobra. Ej, to w ogóle, słuchaj, ten mops to wygląda jak z tego, z facetów w czerni.
Tak, tak.
No nie?
Tylko masz obrożę różową.
Tylko nie mówi.
I masz różową obrożę. Jak tak można.
Ale ty byłeś wtedy takim ciemniejszym, nie? Tym.
Tak, ja byłem ogólnie ten.
Gdzie ty jesteś? Tam biegniesz? O, widzę, biegniesz, dobra.
O, są różne
Afroamerykańskim.
Są różne maści.
skórki.
Mści, tak, różne mści były.
Maści. No.
Dobra.
Dobra, chodź tutaj.
Ej, no gdzie jest ten owoc, kurde?
Idę cię zagryźć. Już masz pojedzone, patrz na to. Patrz na to.
Jak pojedzone. Chodź, idziemy.
Znaczy, ciebie będą jeść zaraz.
<laughs>
Staniesz się obiadem. O nie!
Wow! Co to było? Ej, to bot normalnie tak wjechał w nas.
Prawie nas tu zjechał, stary.
O, czekaj, patrz, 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 karetka, karetka, karetka. Karetka, karetka, karetka.
Za nimi trzeba biec.
No, listonosz to nie jest, ale karetka, karetka, karetka. Bierz, bierz po prawej, bierz po prawej, bierz po prawej.
O, wysiadły. Dobra, mam go. Biegnę, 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 biegnę.
Dawaj, dawaj gościa, ty.
Ej, no nie mogę go. Nie mogę go nic mu zrobić. No kopie mnie, kopie mnie.
Czekaj.
Dobra, dziabaj, szybko, dziabaj go, dziabaj go, dziabaj go, dziabaj go!
No próbuję! Nie wstawaj!
Wykojotuję cię zaraz.
Dziabaj go, dziabaj go, dziabaj go!
O, dobra, leży.
No gdzie on jest, ten owoc, kurde, tutaj?
Ten już nie wstanie.
Dobra, uwaga, bo tu coś przyjechało szybkiego.
Nie mogę go znaleźć.
Szkoda, że nie można wejść jako kierowca, kurczę, ja bym chętnie pojeździł jako mopsik.
No, przydałoby się.
No, byłoby super. O, patrz, człowiek biegnie!
Hop, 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 pakujemy się ten.
Ja pójdę za autem, <laughs> żeby mnie nie rozjechał.
O, zamknę drzwi w ogóle w samochodzie.
Może istnieć jakiś limit tych w sensie użycia na raz?
Nie, no chyba nie.
Nie, nie. Dlaczego pytasz?
No bo kurczę próbuję... A tu jest, Boże!
Masz go?
O.
Jak one są tak niewidoczne na otwartym terenie.
No ukryte są.
No są mega ukryte. One po prostu, wiesz, nawet się nie wyróżniają jakoś za bardzo w tym.
Dobra, chcę coś szybkiego, proszę.
Dobra, ciekawe co Bertbert będzie miał teraz.
O! Co to jest?
Co masz?
Kurde, znowu jakiś pieseł.
Co masz?
Co to jest?
Pieseł!
Jakiś większy pieseł.
Większy pieseł!
Co?
<laughs> Ej, dobra, bo czas antenowy się chyba kończy, nie?
Czy to jest Labrador?
No właśnie.
Chodź tutaj!
Nie, nie znam się na psach, nie.
Kie!
Masz pojedzą... Już...
Albo w sumie może. Nie wiem. Chcesz?
Hono tu.
Dziabaj. Ej, co jest?
No ej, ej! Nie mogę cię trafić!
Ej, co tu się stało? Ej, to wyglądało jakbyśmy się mieli ten, rozmnożyć.
<laughs> Co?
Co? Co?
No u mnie, nie gryzłem cię, tylko normalnie naskakiwałem na ciebie. To było bardzo dziwne.
U mnie nie. U mnie było normalnie wszystko widać. Ja jestem normalny.
<laughs>
<laughs>
Dobra, moi drodzy, więc tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dajcie znać, czy wam się podobało.
Ogólnie ciekawy, ciekawy update. Taki...
Mega fajne, nie, że to dodali z powrotem. Bo to kiedyś też było.
A jak, to już było wcześniej kiedyś jeszcze?
To już kiedyś było, tylko znowu dodali.
Aha, to nawet nie wiedziałem.
To już od początku, od 2.15 było to.
No.
Tylko że co jakiś czas dodają.
A, takie coś.
O, dobra, okej.
Okej, spoko. To trzymajcie się na razie, cześć.
No, trzymajcie się, hejos.
Na razie.